Znajdujemy się w Zielonce, w Domu Pomocy Społecznej. Proszę Państwa, przed chwileczką byliśmy świadkami otwarcia strefy aktywności dla mieszkańców. E, była z nami pani dyrektor z Biura Wojewody. E, powiat pozyskał środki na ten cel. E, oprócz tego, że powstała strefa aktywności, e, udało nam się także wytyczyć ścieżkę nordic walkingową wokół stawu, e, po której zarówno mieszkańcy Zielonki, powiatu, ale także nasi pensjonariusze będą mogli w sposób ciekawy zwiedzać to wspaniałe miejsce. Zachęcam i zapraszam wszystkich mieszkańców Zielonki do korzystania z tej otwartej strefy aktywności. E, a uwaga, na wiosnę będziemy otwierali tężnię dla wszystkich mieszkańców e, powiatu. Bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim za zaangażowanie, za pracę, za pomoc i zachęcam wszystkich do korzystania z tego miejsca. Dziękuję.
Dom Pomocy Społecznej w Zielonce od zawsze był miejscem, w którym znajdowali schronienie osoby starsze. Został utworzony i otwarty w tysiąc dziewięćset drugim roku i była to placówka przeznaczona początkowo dla nauczycielek, a w tej chwili przeznaczony jest dla wszystkich seniorów z całej Polski. W dniu dzisiejszym dom, chociaż zawsze był otwarty dla wszystkich osób chętnych odwiedzających nas, dzisiejszy dzień jest szczególny, bowiem w taki oficjalny sposób został otwarty przez uruchomienie strefy aktywności, z której oczywiście będą mogli korzystać i korzystają już seniorzy domu, jak i wszyscy mieszkańcy naszego powiatu. I zapraszamy wszystkich, którzy chcia-, chcieliby aktywnie uczestniczyć w życiu dom, mieszkańców Domu Pomocy Społecznej.